Jak dochodzi do upośledzenia poczucia własnej wartości, którego nie da się nadrobić oglądaniem kolejnych materiałów. Wtedy, gdy rodzice potrzebują Twoich sukcesów, żeby nie czuć lęku. Więc jeżeli Państwo czuliście, że musicie być jacyś, żeby zasłużyć na ciepło, to nie była żadna ambicja, tylko to była regulacja lęku dorosłego kosztem dziecka, które potem nam wyrasta na perfekcjonistę. I to nie jest o złych rodzicach, to nie jest o tym, co się dzieje, gdy dziecko przestaje być dzieckiem, a zaczyna być lekarstwem na cudzy lęk, przekształcając się w funkcję. Więc jeżeli miłość znikła, gdy nie spełnialiście oczekiwań, to nie była miłość, to był kontrakt emocjonalny, czyli jak wygląda dekalog rodzica, który reguluje swój lęk dzieckiem. Kocha dziecko za to, co robi, a nie za to, kim to dziecko jest, więc miłość pojawia się przy wyniku, który definiuje rodzic, a znika przy porażce. Dwa. Potrzebuje być dumny, dumna, żeby czuć się w porządku. Dziecko staje się źródłem regulacji samooceny rodzica. Myli zaangażowanie z kontrolą. Im bardziej się boi, tym mocniej ingeruje. Nie pozwala dziecku być przeciętnym. Przeciętność odbiera rodzicowi poczucie sensu oraz bezpieczeństwa, dlatego prze na szkło. Przeżywa sukcesy dziecka jak własne, a porażki jak osobiste. Upokorzenie. Sześć. Uczy dziecko, że wartość należy sobie wypracować i zasłużyć i że miłość jest nagrodą, a nie relacją. Siedem. Nie widzi granicy między wsparciem a zawłaszczeniem. Robię to dla ciebie, dla twojego dobra, czyli maskuje lęk przed utratą kontroli. Osiem. Reaguje nadmiernie na ocenę z zewnątrz, bo cudze spojrzenie uruchamia wstyd rodzica albo swoją nieprzepracowaną dumę. Dziewięć. Dziecko uczy się regulować innych zamiast siebie, bo tak wyglądała miłość. Zrób coś, żebym ja poczuł się lepiej. Dziesięć. W dorosłości dziecko szuka zachwytu albo wpada w relacje oparte na kontroli, bo tylko to zna jako ekwiwalent bliskości. Możemy z tym skończyć, bo gdy dziecko staje się regulatorem emocji rodzica, miłość przestaje być bezpieczna, zaczyna być zadaniem i funkcją i to się potem przenosi na państwa relacje dorosłe i żadna ilość materiałów czytanych, żadnych warsztatów nie zastąpi konfrontacji z tymi mechanizmami, Nieadaptacyjnymi, które się rozwinęły i dalej w tle niszczą Państwu życie. I jedyną odpowiedzią, jak się z tym uporać, to jest konfrontacja z tymi mechanizmami w cztery oczy. I link do sesji wsparcia jest jak zwykle w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stroty, stronie utraty kontroli.